Edukacja obywatelska to jest przedmiot, który ma przygotować młodych ludzi do świadomego i odpowiedzialnego zaangażowania obywatelskiego. I zadając sobie pytanie, czego młodzi ludzie potrzebują, żeby właśnie tak angażować się jako świadomi obywatele, odpowiedzieliśmy sobie, że potrzebują po pierwsze wiedzy, która pozwoli im zrozumieć otaczający ich świat społeczny, potrzebują kompetencji, które pozwalają im w tym świecie działać i potrzebują takiego doświadczenia obywatelskiej sprawczości, czyli przekonania, że warto brać odpowiedzialność w swoje ręce, brać sprawy w swoje ręce, działać i wpływać na tę rzeczywistość, która ich otacza. I takim najważniejszym wyróżnikiem tego nowego przedmiotu jest właśnie chyba ta praktyczne podejście do nauczania. Wyróżniliśmy w nim w związku z tym taką klasyczną część, czyli nabywanie wiedzy, umiejętności opisanych w wymaganiach szczegółowych, ale drugim bardzo ważnym filarem, pełnoprawną częścią też procesu edukacyjnego są tak zwane działania obywatelskie, a trzecim realizacja projektu edukacyjnego, badawczego lub społecznego. Drugi filar działania obywatelskie to jest działanie indywidualne, takie, w którym na przykład angażujemy się w organizowanie jakichś wydarzeń rocznicowych, albo piszemy petycję w ważnej dla nas sprawie, robimy jakąś sondę, dzielimy się opinią w mediach społecznościowych, szkolnych lub lokalnych na ważny dla nas temat. Ale także kandydujemy w wyborach na przedstawiciela samorządu uczniowskiego chociażby. Chodzi nam o to, żeby młodzi ludzie doświadczyli działania, sprawczego działania w sferze obywatelskiej. I chcielibyśmy, żeby to doświadczenie dotyczyło nie tylko najbardziej aktywnych, najbardziej chętnych liderek, liderów, ale żeby na podstawowym poziomie posiadał je każdy uczeń, każda uczennica, bo nie możemy mówić o sprawczości, jeśli tej sprawczości się nie doświadcza. No i trzecim filarem, o którym wspomniałem, są grupowe z kolei projekty edukacyjne albo badawcze, gdzie uczymy się, jak działa sfera społeczna, zgłębiamy jakieś pytanie dotyczące sfery społecznej, albo projekty społeczne, w których jakiś mały problem bliski, dotyczący klasy, szkoły, być może społeczności lokalnej, osiedla, naszej wsi, rozwiązujemy. My się będziemy uczyli ten przedmiot mądrze prowadzić. Nie wszystko będzie idealne w pierwszym semestrze, ale liczę, że w kolejnych semestrach to będzie coraz lepsze przedsięwzięcie. I tak, także musimy odrobić lekcje, jeśli chodzi o tłumaczenie organizacjom społecznym, czy właśnie takim inicjatywom jak OSP, PCK, PTTK, ale też właśnie lokalnym domom kultury, urzędnikom z urzędów gminy, że jak przychodzą do nich uczniowie w ramach tego przedmiotu, to warto potraktować ich jak obywateli, bo pamiętajmy cały czas, że młodzi ludzie nawet przed 18 rokiem życia, choć nie mogą głosować, to są obywatelami i powinni się cieszyć też takim szacunkiem i podmiotowością w traktowaniu przez urzędy publiczne. Więc dużo jest przed nami pracy, ale trzeba kiedyś zacząć ją wykonywać i to jest ten moment.